Stary, masz 24 godziny. Piękne 24 godziny każdego dnia. Powiedzmy, że prześpisz 6 godzin. Pozostaje ci 18 godzin. Co robisz z tymi 18 godzinami twojego życia? Bo to jest tylko twoje życie. To nie jest życie nikogo innego. To jest tylko twoje życie. Zastanów się chwilkę, zadaj sobie to pytanie i popatrz wstecz dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj, tydzień temu, 2 tygodnie temu. Co zrobiłeś takiego fajnego, żeby to twoje życie wyglądało lepiej, inaczej? No zastanów się. No właśnie. Lata lecą, moi drodzy. Lata lecą, a tu dalej nic się nie dzieje. Zdarzają się wyjątki, ale czasy są jakie są. <clears throat> Ludzie bardzo często, gęsto poddają się na samym starcie. Wierzą diety cud, jakieś programy cud, że zostaną mega biznesmenami, bogatymi ludźmi poprzez branie z rana jakiegoś śmiesznego, zimnego prysznica, czytanie dziennie 40 stron jakiejś bezsensownej książki, która w ogóle, no, która nie ma żadnego sensu, łapią coś takiego, bo ktoś coś tam takiego powiedział, bo ktoś coś takiego tam robił. Bardzo modne na dzień dzisiejszy <clears throat> wydawanie pieniędzy na coachów, coachach. Nie, nieważne. Chodzą ludzie na te zgrupowania i powiedzmy, że z tych 200 ludzi, które tam przychodzi, jednej osobie może się uda. Moi drodzy, żyjemy w takich czasach, że strach rządzi ludźmi. Boimy się wszystkiego, boimy się ryzykować, boimy się iść dalej, postawić ten kolejny krok, odmówić sobie czegoś, wprowadzić lepszy, zdrowszy tryb życia. Nie chce nam się, jesteśmy leniwi. Chłop mi pisze, jeden, drugi: Waldas, co ty robisz, że masz tyle energii, stary? Wskakujesz na rower, z roweru na jakiś spacer, siłka otwarta, siedzisz na tej siłowni. Skąd ty masz tyle energii, stary? Z życia. To życie mi tak dało po dupie, że stwierdziłem, że siedzenie przez te 18 godzin na dupie i nie robienie nic konkretnego, nic sensownego, nie zrobi nic innego, jak tylko zaprowadzi mnie znowu w ten taki ślepy zaułek. No i skończę jak wielu innych. Możemy na co dzień zobaczyć ludzi z problemami alkoholowymi, <clears throat> dragi, nie dragi, otyłość, problemy z sercem, wątrobą, nery.
Organizm ledwo zipie, ale dalej się ładuje, dalej się wskakuje na obroty. Kończy się, wiadomo jak się to kończy. Dlaczego, moi drodzy? Dlaczego nie jesteśmy w stanie wziąć się w kupę, powiedzieć sobie, stary nie, ja chcę być, kurwa, lepszą wersją starej siebie. Ja chcę być tą lepszą wersją siebie. Kurwa, mam to życie, tu ja dostałem to życie. Ja przyszedłem na ten świat po co? Po co, stary? Po co przyszedłeś na ten świat? Żeby spierdolić sobie to życie? Nie, żeby je przeżyć jak najlepiej. Każdą chwilę, każdy moment, każdy obraz, nie wiem. <clears throat> Jakiekolwiek uczucia, lepszą relację ze swoją rodziną, matką, ojcem. Czemu nie dbamy o to? Czemu jesteśmy cały czas w tak zwanej czarnej dupie i nie robimy nic lepszego, żeby zrobić ten kolejny krok do przodu? Czemu? Weź się, stary, zastanów nad sobą, co robisz złego, że nie wystarcza ci czasu na sporządzenie 2, 3 dobrych posiłków dziennie. Co się z tobą, stary, dzieje? Nie masz czasu na 40-minutowy spacer, stary. Co się z tobą dzieje? Gdzie tracisz ten cenny czas, drogocenny czas, no. Tego ci nikt nie zapłaci. Zainwestujesz teraz i uwierz mi, że dostaniesz to wszystko 2 razy, jak nie więcej, oddane. Taka prawda, stary. Tylko ciężką pracą, tylko inwestowaniem czasu, który masz, złapiesz to lepsze jutro. Nie ma mowy, stary, żeby było cokolwiek za darmo. Nie ma suplementów, które dają ci wymarzoną sylwetkę. Nie ma programu, który da ci bogactwo. Stary, nie ma czegoś takiego. Nie ma pracy, która cię nie wiadomo jak uszczęśliwi. Stary, zawsze będzie czegoś brakowało, zawsze będą pokusy, kurwa. I zawsze musi przyjść ten moment, że powiesz, nie, stary, nie, nie rób tego. Zainwestuj ten czas. Kurwa, stary, to jest twoje życie. 35 lat, ja mam teraz 35 lat. Jak ja popatrzę, co się przez ostatnie 5 lat działo, ja nie wiem, gdzie ja zaprzepaściłem 30 lat swojego życia. Ja przez te całe 5 lat, gdzie ruszyłem głową, gdzie zakończyłem pewien etap mojego życia, ja zmieniłem tyle rzeczy. Ja zrobiłem metamorfozę sylwetki. Pozmieniałem chałupy, samochody.
Byłem tam, byłem tam, kurwa, to zwiedziłem, to zobaczyłem. I dalej mam cały czas chęć na więcej, na więcej, na więcej, na więcej. Ja już myślę znowu, gdzie pojechać. Ja już myślę znowu rano, co zrobić, o której godzinie wstać. Ja jestem po drugiej zmianie, moi drodzy, jest 23. Ja chodzę z telefonem i nagrywam wam to, żebyście, kurwa, nie robili tych błędów. Tych pieprzonych błędów, które większość z nas robi, robiła i jeszcze będzie robić. Stary, nie rób tego, bo to jest twój czas. To jest twoje życie. Co z tego, że chłop stoi, kurwa, z browarem. Wychodzę z pracy, stoją z tymi browarami, palą te kiepy. Humorek niby tam jakiś jest. To jest humorek, ale na krótką chwilę. Ten browar, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty wieczorem. Do tego pół paczki kiepów. Zrobi nic innego, jak tylko jeszcze bardziej cię przydupi, żeby ci się z rana w ogóle nie chciało wstać, zrobić tego śniadania, obiadku, czy tam jakiegokolwiek spacerku, czy tam <clears throat> puścić jakieś lepsze słowo w drugą stronę, czy to ze strony twojej rodziny, czy to znajomych. Nie, on cię kurwa jeszcze bardziej ściągnie na dół. Alkohol, stary, ogólnie dragi, używki. To wszystko ciągnie cały czas w dół, tylko w dół. To nie daje nic dobrego, to jest dobra faza na pewien czas, na jakiś tam krótki moment, na jakiś, nie wiem, imprezowy etap. Ale kiedyś musi przyjść tego koniec, stary. Życie ma się jedno. Skoro jest życie po życiu, niech jest, ale nie jeszcze na to teraz pora, moi drodzy. Jesteście tu i teraz. Dbajcie o to zdrowie, dbajcie o to, co macie. Możecie to stracić. Możecie dużo stracić, a co za tym idzie, to już chyba każdy wie. Wziąć, pogrążyć się, dobić się tak konkretnie na całego. Nie jest sztuką. Uwierzcie mi, nie jest sztuką. Ale pokazać, że się da, mało kto potrafi. Mało kto potrafi. Tych ludzi jest coraz mniej. Ludzie idą na taką typową łatwiznę. Śpią po 10-12 godzin. Budzą się, nie robią nic sensownego. Upijają się. Ćpają. I tak to dzisiaj to życie wygląda. Pozamykali siłownię, wszyscy płaczą. Czemu nie weźmiesz gumy? Czemu nie weźmiesz hantla? Czemu nie pójdziesz na spacer? Czemu nie wsiądziesz na rower? Jakiś stacjonarny rowerek, no śmieszne ceny, kurwa, wszędzie to można kupić. Jakiś eBay, Allegra, wszędzie to jest. Wskakujesz, pyk, do samochodu, to wrzucasz, rozbierasz na części pierwsze, przyjeżdżasz do chaty już i motywujesz się i działasz, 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 cały czas do przodu. Zapierdalasz. Potrzebujesz takiego konia, który ci pociągnie, który da ci tą motywację. Stary, napisz. Nie ma problemu. W opisie pod filmami moimi zawsze macie do mnie dojście, zawsze macie kontakt. Czy to Facebook, czy to Instagram, czy to WhatsApp, czy to Nie wiem, co tam jeszcze pomyliłem, co tam pominąłem. Nie pomyliłem, tylko pominąłem. Stary, jest ten kontakt. Ludzie piszą, dostają tą pomoc. Marcin zaczynał z wagą ponad 200 kg. Moi drodzy, ponad 200 kg. Jesteście sobie w stanie wyobrazić taką masę na swoich nogach? Tak było, moi drodzy. To nie są przelewki, to jest prawda. Na dzień dzisiejszy pokazało się na wadze. Cieszę się jak dzieciak, który dostaje prezenty pod choinkę, czy tam urodzinowe, czy na jakiekolwiek święta. I widzi, że jest sens w tym, co mu kiedyś powiedziałem. Wystarczy w siebie uwierzyć. Wystarczy chcieć być lepszą wersją samego siebie. Moi drodzy, to nie jest ciężkie, tylko trzeba chcieć. Trzeba dyscypliny. Tego trzeba. Dąż do celu, który chcesz osiągnąć. To nie musi być sylwetka. Nie musisz być nabity jak autobus do Lichenia. Zrób estetyczną sylwetkę, która będzie cię samego siebie zadowalać. Zrób plan, który pozwoli ci otworzyć twoją wymarzoną firmę. Zdobądź kobietę, o której gdzieś tam kiedyś wcześniej marzyłeś. Nie bój się, stary. Są takie czasy, że ludzie żyją cały czas strachem. Ludzie żyją cały czas lękiem. A to nie o to chodzi. Trzeba działać. Trzeba zapierdalać. Samo się nie zrobi, moi drodzy. Działajmy. Czasu jest coraz mniej. Coraz częściej się poddajemy. A to nie o to w tym wszystkim chodzi. Róbmy wszystko z głową. Waldek, TVP. Niech te słowa weźcie sobie do serducha. Może jeszcze kiedyś na tego typu tematy coś nagram, ale moi drodzy, to powinniście wiedzieć sami. To powinno być w waszych głowach. Taka chwila zastanowienia się i do przodu. Zapamiętaj to, masz 24 godziny. Prześpisz godzin 6. Co robisz z pozostałą częścią swojego dnia? Pozdrówka, trzymajcie się. Jest 11. Do 21 można po podwórku chodzić. Chodzę z tą torbą, patrzę. Jakiś samochód jechał. Dobrze, że tu między blokami jestem. Policja jakiś patrol robi. Także, moi drodzy, do odważnych świat należy. Nie stójcie w miejscu, bo czas to pieniądz. Hejka, dobranoc.